Wybór kredytu hipotecznego to jedna z najważniejszych decyzji w życiu. Często wiąże nas ona na wiele lat, dlatego warto ją podjąć świadomie. Ofert kredytów hipotecznych jest naprawdę dużo. W każdym banku wyglądają one trochę inaczej, różne są też warunki, które musisz spełnić. Podczas rozmowy z doradcą porównamy je wszystkie w jednym miejscu. Omówimy też, na co zwrócić uwagę, aby uzyskać korzystny kredyt. Sprawdzimy Twoją zdolność kredytową, pomożemy w skompletowaniu całej dokumentacji bankowej i przeprowadzimy Cię przez cały proces krok po kroku. Od pierwszej rozmowy w banku, aż po podpisanie umowy i odbiór kluczy do Twojego mieszkania. Podpowiemy, na jakie zapisy w ofertach banków uważać oraz jak uniknąć niepotrzebnych kosztów. Na pewno masz też wiele pytań i wątpliwości. Czy wybrać raty równe, czy może malejące, oprocentowanie stałe, czy zmienne? Ile potrzebuję wkładu własnego? Czy dostanę także kredyt na remont? Czy mogę spłacić kredyt szybciej? I wreszcie, na jaki kredyt mogę liczyć? Na te i inne pytania odpowiemy podczas spotkania. Umów się teraz na bezpłatną konsultację i rozwiej wszystkie wątpliwości. Znajdź najlepszy kredyt z pomocą doradcy.